Czas na ostry dyżur. Polityczny.
Ostry dyżur polityczny.
Rozmowy bardzo polityczne. Cztery oczy.
Karol Andrzejewski, to jest Ostry Dyżur Polityczny, a moim gościem dziś jest pani posłanka na Sejm Anna Grodzka. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Polska działaczka społeczna, współzałożyciel Fundacji Transfuzja, ukończyła studia z zakresu psychologii klinicznej na Uniwersytecie Warszawskim. W wyborach parlamentarnych w dwa tysiące jedenastym roku wystartowała z pierwszego miejsca listy ruchu Palikota w okręgu krakowskim. Udało się. Zdobyła dziewiętnaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt jeden głosów, co dało jej mandat na posła R P. Tym samym stała się pierwszą w Polsce i Europie osobą przyznającą się do swojego transseksualizmu, którą wybrano do parlamentu na szczeblu krajowym. Jest przewodniczącą klubu poselskiego Twój Ruch, a także wiceprzewodniczącą Komisji Kultury i Środków Przekazu, członkinią Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka. Dziękuję bardzo za przyjęcie zaproszenia i za to, że dzisiejszy Ostry Dyżur Polityczny może odbywać się w Pani biurze poselskim, czyli w Krakowie przy ulicy Brackiej. No, dziś na Brackiej, jak widzimy za oknem, deszcz nie pada, świeciło słońce, a w Krakowie znajdujemy się dlatego, ponieważ właśnie z Krakowa została Pani wybrana do Sejmu, zdobywając ponad dziewiętnaście tysięcy głosów. Czy Kraków jest jakkolwiek dla Pani bliski? Czy była, jest Pani powiązana z tym miastem? Czy przypadek spowodował, że właśnie z Krakowa została Pani wybrana do Sejmu?
W, na początku to był przypadek, ale teraz to kocham Kraków, <laughs> taka jest prawda.
Tak?
Ale wie, wie, wie pan co, pytanie takie, no dobrze, ostry dyżur polityczny, to znaczy ja jestem już tak strasznie zranioną posłanką, jak pan sądzi?
Nie, myślę...
No bo trzeba ratować.
Ale dlaczego Pani myśli, że Pani jest zraniona?
No na ostrym dyżurze, wie pan, to już te przypadki takie zupełnie trudne, nagłe i...
Nie, myślę, że nie. Myślę, że nie.
<laughs>
Myślę, że tutaj są przede wszystkim trudne przypadki poruszane polityczne, dlatego też gości, których zapraszam, chciałbym było, było, żeby było ostro politycznie. Ale jeżeli już Pani poruszyła temat zranionej posłanki, to e, ze względu na to, że jest Pani osobą transseksualną, czuje się Pani dyskryminowana w polskim Sejmie?
Dobrze. W polskim Sejmie nie, czuję się pełnoprawną posłanką, natomiast czuję, że osoby transseksualne i nie tylko są dyskryminowane w Polsce. No, tutaj jest problem, no, problem narastających nierówności ekonomicznych, które tak naprawdę czynią z, człowie- z człowieka maszynę do pracy, do wykorzystywania i, i naprawdę to powoduje, że ludzie nie są wolni. No, jednak niewolą jest bieda.
Czyli Pani nie jest dyskryminowana w polskim Sejmie, mam na myśli pozostałych posłów, tak jak na przykład Krystynę Pawłowicz. Czy zdarzały się jeszcze jakieś takie przypadki?
Nie no, nie, nie da się dyskryminować posła, tak? To jest niemożliwe.
A obrażana?
Natomiast no, obrażana, jak pan sam pewnie słyszał, to, to owszem tak. Zresztą nie ja jedna, bo powiem pan, bo...
Przez panią Krystynę Pawłowicz, a czy jeszcze jakiś poseł? E...
Nie, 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 nie. Znaczy, Poseł? Tak, chyba nie. Znaczy, nie przypominam sobie.
Bo jest pani pierwszą transseksualną osobą w Polsce i w Europie, która dostała się do Sejmu na tym szczeblu krajowym, w kraju, który no, nie uchodzi za najbardziej tolerancyjny, więc jakby nie było, jest to ewenement. Dlatego stąd pytam, mamy w, na polskiej scenie politycznej posłów o różnych poglądach, nieraz mocno skrajnych, na przykład na prawej stronie sceny politycznej.
Mamy też posłów bez poglądów, proszę pana.
A jacy to są posłowie? Imię i nazwisko poproszę.
To są...
Który poseł jest bez poglądów?
<laughs> To, to jest, proszę pana, bardzo wielu posłów. Lista niestety nie jest dostępna w internecie, także
A no to imię i nazwisko.
imię i nazwisko nie padnie.
W twoim ruchu są tacy?
Nie, proszę pana, w, w twoim ruchu są sami ideowi posłowie.
Mhm. W takim razie twój ruch zmierza bardziej w kierunku gospodarczym, w stronę liberalną czy w stronę socjalną? Bo ja już się trochę pogubiłem. Na początku wydawało mi się, że jest to partia gospodarczo-liberalna, mówiąca e, o podatku liniowym na samym początku, gdy startowała. Potem były hasła zero bezrobocia, a dzisiaj?
Czy ten podatek liniowy, myśmy się wycofali z podatku liniowego, natomiast wie pan, to jest partia, która jest partią pragmatyczną, to znaczy partia, która myśli o tym, jak urządzić społeczeństwo, żeby w tym społeczeństwie ludziom żyło się możliwie jak najlepiej i żeby było ono efektywne.
Mhm.
Jest to partia nowoczesności.
A kogo to jest partia? To jest twój ruch, bo to jest nowa partia, prawda?
Jak to?
Nazwa jest nowa. Czy to jest partia tylko i wyłącznie Janusza Palikota nadal?
Nie, to jest twój ruch.
To jest mój ruch, tak?
Tak jest, oczywiście jak będziesz go popierał, to to jest twój ruch.
A gdyby Janusz Palikot wycofał się z tego ruchu, czy to nadal byłby mój ruch? Czy on by istniał?
Oczywiście, że byłby twój, dlatego że o tyle, ile będziemy robili dobrego wokół siebie, dla społeczeństwa, dla każdego z was, to także i dla, dla pana.
A czy jest to ruch także posła eurodeputowanego Siwca, pana Kwaśniewskiego, Kalisza?
No myślę, że jak najbardziej.
Bo brakuje ich tam. Dlaczego? Dlaczego jest Europa Plus, są w Europie Plus, a nie ma ich w twoim ruchu?
Nie, nie, nie. Jeśli chodzi, jeśli chodzi o pana Siwca, jest członkiem twojego ruchu, tak?
Tak, to przepraszam, tak, to, to rzeczywiście.
Natomiast jeśli chodzi o e, pana Ryszarda Kalisza, no to po prostu nie podjął takiej decyzji.
Kalisza.
Z tego co wiem, buduje ruch społeczny e, Dom Wszystkich Polska e, i będzie się starał proponować swój program.
Mm. Mhm. Dobrze, jeżeli chodzi o pani drogę polityczną, to ona zawsze była bliżej tej lewej strony. W czasach P R L była działalność P Z P R, już w trzeciej Rzeczpospolitej była Socjaldemokracja Polska, S L D, Ruch Palikota, to właśnie z ruchu Palikota udało się pani dostać do Sejmu. Czy I pani zmierza cały czas, mam takie wrażenie, gospodarczo tą stronę bardziej socjalną. Czy nie ma w partii rozdźwięku między na przykład z, z Łukaszem Gibałą, który wydaje się być zdecydowanie bardziej osobą liberalnie nastawioną do spraw gospodarczych? Czy nie ma, nie, nie ma zgrzytów?
Wie pan, te pojęcia, które pan teraz używa, jakby nie pasują do opisu rzeczywistości.
Mhm.
Tym językiem nie da się jej opisać, naprawdę, bo myślę, że oczywiście, że są różnice poglądów między posłami ruchu Palikota i o tych poglądach dyskutujemy. Czasem udaje nam się przekonać, a czasem przegłosować. Na tym polega polityka po prostu. Natomiast no, a tak naprawdę co jest po lewej, a co jest po prawej? Znaczy, jeżeli so, socjalne sprawy są, pan twierdzi, po, tylko po lewej, no to, no to w takim razie rzeczywiście uważam, że społeczeństwo było, powinno być tak zorganizowane, żeby dysproporcje między ludźmi były jak najmniejsze. Ja jestem, utworzyłam w parlamencie zespół parlamentarny Społeczeństwo Fair, zespół zrównoważonego rozwoju społecznego, Społeczeństwo Fair. Społeczeństwo powinno być fair, a polityka gospodarcza, polityka korzystania z dóbr natury, polityka społeczna powinny być zrównoważone. To znaczy tutaj właśnie jest rozwiązanie problemów, które dotykają, dotykają ludzi i tutaj należy ich poszukiwać.
Niedawno w Warszawie...
Ale chcę panu powiedzieć, co to znaczy fair, tak? Bo, bo co ja rozumiem, tak?
Właśnie ja też chcę ten, ten element poruszyć tego społeczeństwa fair, ponieważ niedawno spłonęła tęcza w Warszawie i tak się zastanawiam, czy polskie społeczeństwo jest fair?
No.
Według Pani. Czy mamy jakiś problem w polskim społeczeństwie? Czy narastają różnice? Czy jednak zmierza to, to w dobrym kierunku?
Proszę pana, bo to...
Mówię o tolerancji oczywiście. W takim, ta, w takim sensie.
O takie. Znaczy, to też się nie da tego tak opisać, dlatego że fair może być człowiek albo fair może być organizacja społeczeństwa, tak? Czyli społeczeństwo tak zorganizowane, że reguły, które w nim działają, działają fair. Fair może być pojedynczy człowiek, prawda? Natomiast no, społeczeństwo w moim przekonaniu nie może być fair albo nie fair.
No bo taka jest nazwa, dlatego też pytam.
Ludzie...
Społeczeństwo fair bardzo ogólnie.
Zespół zrównoważony, społeczeństwo fair, czyli działające fair w rozumieniu, o to, o, o to tutaj chodzi, działające na zasadach, które są fair.
Mhm.
No, zasadami fair to są właśnie zasady takie, że po pierwsze to na pewno humanizm, tak? Na pewno to, że nie chcemy, żeby ludzie umierali na ulicach, nie chcemy, żeby ludzie żyli w biedzie, nie chcemy, żeby ludzie Jedni mieli dostęp do edukacji, drudzy nie mieli, jedni mieli dostęp do ochrony zdrowia, a drudzy nie mieli. I to na pewno byłoby fair, gdyby wszyscy mieli ten dostęp równy. W takich,
Czyli wszyscy równo?
jeśli pan pozwoli, skończę. To jest, to jest jeden poziom tego, że społeczeństwo funkcjonuje fair. A drugi poziom to jest taki, że każdy, kto daje z siebie więcej innym ludziom, pewnie ci ludzie chętnie przyznają mu prawo do tego, żeby korzystał bardziej z tych dóbr, które daje społeczeństwo. Bardzo często nie zdajemy sobie sprawy z tego, że nie wiem, przedsiębiorcy na przykład, którzy uważają, że oni tutaj no, no, dają pracę, że oni wytwarzają dobra, ale jednocześnie, i to prawda, natomiast jednocześnie korzystają z tej tkanki zarówno społecznej, jak i infrastrukturalnej państwa, jak i z systemu prawa, ze wszystkiego tego, co nas otacza. I fair będzie wtedy, jeżeli ten przedsiębiorca będzie jak gdyby traktował innego człowieka jak podmiot, nie jak przedmiot.
Bardzo, bardzo się cieszę, że, że rozmawiamy właśnie na taki temat, na temat pracy, na temat gospodarczy. Dlatego się cieszę, ponieważ gdy przygotowywałem się do naszej rozmowy, to zwróciłem uwagę, że przede wszystkim w mediach jest Pani zapraszana do programów, aby mówić o swojej transseksualności, żeby mówić o tematach dyskryminacji, tolerancji. Ja mam takie pytanie, czy Panią to nie boli? Czy nie wolałaby Pani e, częściej pojawiać się w mediach e, nie tylko w roli osoby transseksualnej, ale w roli posła, wypowiadać się na tematy gospodarcze, wypowiadać się na tematy e, spraw zagranicznych, e, tego, co się dzieje w Europie. E, ja się zastanawiam, czy to media Panią e, zapraszam tylko i wyłącznie pod tym kątem, aby Pani mówiła na ten temat, czy to Pani sama buduje taki swój wizerunek?
Nie no, gdyby pan przejrzał to, co ja rzeczywiście robię w parlamencie, tak, to by zobaczył pan, no tak, ale to by zobaczył pan, że to, co robię, pewnie bym chciała, żeby również odzwierciedlało się medialnie.
Znaczy, to, to wiem, bo jedno jest to, co Pani robi, a mówię o wizerunek w mediach. Mówię o mediach.
Niemniej jednak bardzo trudno mi wyrwać się, a próbuję wyrwać się z tego wizerunku zajmującego, osoby zajmującej się właśnie tymi problemami, nie wiem, tolerancji, akceptacji odmienności i tak dalej, choć nie chcę się tego wyrzekać, bo uważam, że to jest absolutnie ważne, że społeczeństwo powinno być równe i różnorodne i absolutnie środowiska osób L G B T no, są niedocen-, nie, nie, niedoreprezentowane w polskim społeczeństwie, ich prawa są umniejszane i o te prawa absolutnie trzeba walczyć, ale to jest jak gdyby jedna sfera, ale druga sfera to jest właśnie kwestia tej organizacji tego społeczeństwa, czyli na przykład e, Przedłożyłam, przygotowałam dla klubu parlamentarnego Twój Ruch nowelizację prawa pracy. Teraz też złożyliśmy ustawę, która zmieni tę ustawę o tak zwanej ochronie lokatorów, bo to nie jest ochrona, kiedy się ludzi wyrzuca na bruk. I mam nadzieję, że nad tymi ustawami będą prowadzone w Sejmie debaty. Zresztą wypowiadałem się w Sejmie na temat prawa pracy wielokrotnie, na likwidacji umów śmieciowych, z tym, że trzeba wiedzieć, co to znaczy umowa śmieciowa.
A nowelizacja ustawy pracy na czym będzie polegała?
Umowa śmieciowa to nie jest każda umowa cywilnoprawna, tylko to jest sposób ich stosowania. Otóż nie można, nie może być sytuacji takiej, że ludzie wypychani są na, z umów o pracę, które dają im pewne zabezpieczenie, na umowy, których nie chcą, a nie dają im tego zabezpieczenia, prawda?
A czy nie myśli...
Bo to mamy, to jest związane właśnie z deregulacją rynku pracy, która absolutnie nie przyczynia się do wzrostu ilości miejsc pracy, natomiast przyczynia się do dyskryminacji ludzkiej i spadku efektywności pracy.
Ja, ja pracowałem na umowę. Ja pracowałam na, na umowę zlecenie, czyli tak zwaną umowę śmieciową. Była to dosyć duża firma, bardzo dużo młodych osób pracowało na takie umowy.
Mhm.
Ja mam wrażenie, że gdyby te umowy śmieciowe zostały zlikwidowane, to ja bym w ogóle nie znalazł zatrudnienia, bo dla pracodawcy byłyby zbyt duże koszty pracy. Czy nie, czy nie wiąże się to z takim ryzykiem?
No, absolutnie ma pan złe wrażenie, no, to, bo po prostu w tym systemie, w którym w tej chwili działamy, tak by prawdopodobnie mogło być, tak? Natomiast my mówimy o zmianie tego systemu. Ustawa zmieniałaby ten system. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli ma pan, powiedzmy, to była piekarnia i ma pan dwóch piekarzy w mieście, tak? I w tej piekarni ten piekarz zaczął zatrudniać na umowy zlecenie tam, gdzie powinien zatrudniać na umowę o pracę, to jeśli drugi tego nie zrobi, to zbankrutuje, prawda? Czyli mamy taki dumping, który zmusza pracodawców kolejnych do tego, żeby obniżać koszty pracy, wysokość wynagrodzenia.
Myśli Pani, że gdyby nie była Pani osobą transseksualną, czy Janusz Palikot zaproponowałby Pani pierwsze miejsce na liście um, wyborczej w Krakowie?
Myślę, że nie, dlatego że Janusz Palikot poszukiwał takich osób, które będą reprezentowały środowisko L G B T czy L G B T, czyli osoby homoseksualne, osoby transpłciowe, dlatego że chciał wprowadzić do debaty publicznej te wątki, chciał, żeby osoby te dostały swoją reprezentację w Sejmie i dlatego Robert Biedroń i ja dostaliśmy takie propozycje.
Nie żałuje Pani tej decyzji? Podjęcia decyzji o, o tym, żeby wystartować w wyborach?
Absolutnie nie żałuję, to daje mi możliwość no, jak gdyby realizacji tej misji, którą realizowałam już wcześniej jako prezeska Fundacji Transfuzja, tylko jak gdyby w jeszcze większym wymiarze. Owszem, rzutuje to jakoś na moje życie, bo też i negatywnie, bo pewnie takie spokojne, prywatne życie jako zwykła kobieta byłoby dla mnie na pewno atrakcyjne.
Mhm. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę. Życzę powodzenia, dalszych sukcesów i wytrwałości w działaniach, które Pani prowadzi w tym momencie w Sejmie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Dziękuję.
Do widzenia Państwu.
Znajdź nas na Facebooku,
w w w kropka facebook kropka com ukośnik ostry dyżur polityczny, w w w kropka twitter kropka com ukośnik ostry dyżur, w w w kropka youtube kropka com ukośnik user ukośnik ostry dyżur polityczny.
Twitterze, YouTubie, Znajdź nas i subskrybuj, tweetnij, zalajkuj.
Ostry dyżur polityczny.